Osiedlu Centrum D jeden, klatka osiem. Zobaczcie, mamy tu Interlifta. Osiedle Centrum D jeden, klatka osiem, ostatnia. I mamy tutaj zmodernizowaną licencję przez Interlift. Słychać jeszcze stary silnik, ale niestety mamy drzwi wewnętrzne. Co ciekawe, nie jest to kolejny Krakdźwig. Zobaczcie, mamy drzwi od licencji, mimo że już Interlift zmodernizował. Spuścimy sobie na drugie, zobaczymy, jak to wygląda w szybie. Niestety grubsza modernizacja, ale to jeszcze taka ciekawostka, drzwi od licencji. A tu mamy od razu maszynownię. Słychać ładnie Celmę. No tego bym się nie spodziewał. Myślałem, że tu będzie Krakdźwig.
Przynajmniej taka ciekawostka. Drzwi od licencji i Celmę ładnie słychać. Ale to już jest Interlift modernizacja. Pół metra na sekundę jedzie. Dość wolne. Ale niestety już to takie jest. Badziewny laminat. Mimo że dźwig nawet ciekawy. Przynajmniej drzwi od licencji zostawili. Bo niestety w pozostałych klatkach to jeżdżą same krakdźwigi. No to jeszcze raz pozwolę się przejechać. Interlift modernizacja dość dawno temu musiała być zrobiona. No ciekawe, co tu jeździło wcześniej. Pewnie <clears throat> jakaś licencja zmodernizowana wcześniej. Wydaje mi się, że pierwotnie tutaj musiały jeździć windy odważnikowe w tym, w tym bloku. W tej kamienicy musiały jeździć odważniki. W późniejszych latach zmodernizowane na licencję. Ale pierwszy raz się spotykam tutaj w tym bloku, żeby Celma się uchowała jeszcze. To jest ciekawostka na skalę tutaj starej części Nowej Huty. Ładnie ją słychać, Celma. Szkoda, że ten gong jest. I tu jeszcze taka ciekawa sprawa z tym napisem parter. No, kabina już wygląda jak wygląda, ale tu mamy jeszcze drzwi przypominające jak od licencji. No ciekawy dźwig. Mimo tej modernizacji Interlifta.